Ostatnio miałem taką sytuację nietypową. Pojechałem do miasta, a kiedy jechałem do miasta, wracając oczywiście później z tego miasta, popsuł się tramwaj. <clears throat> Zgasł tramwaj, totalnie rozładował się prąd. Staliśmy tam 30 minut. Po chwili pojechałem dalej. Kiedy już dojechałem, miałem wysiąść na przystanku, który był planowany. Przeoczyłem, zaspałem, zamyśliłem się, pojechałem dalej. No i wysiadłem troszeczkę <laughs> dalej, więc musiałem wrócić się ten jeden przystanek. A po chwili widziałem niewidomego, który szedł. No i ten niewidomy po prostu siadł ze mną do tego tramwaju. Kiedy wychodziłem, on wychodził ze mną. Po chwili, kiedy wychodziłem, chciałem przejść przez pasy, ten niewidomy szedł, nie widząc w ogóle, co się przed nim dzieje. Zapytałem go, czy go nie przeprowadzić. I zapytałem go, czy mu nie pomóc po prostu, nie? I po chwili, kiedy mu to zaproponowałem, stając ja oczywiście jako pierwszy, bo tam światła nie działały w ogóle, nie? Więc trzeba było uważać. Przejechał szybko samochód, który tak naprawdę, gdyby możliwe nie było mnie w tym miejscu, a ten niewidomy by przeszedł po prostu, nie zauważając tego samochodu, ten samochód by go potrącił. Popatrzcie, jak to się wszystko czasami składa. Nie istnieją przypadki, nie ma przypadków, jak to wszystko się ładnie czasami planuje przez Pana Boga, żeby ratować drugich ludzi. Nie myślmy, że nasze życie jest pasmem tego, jak musi być. Są to pasma przypadków, okoliczności nie wpływających na przykład, nie wiem, z naszych stron, z naszych po prostu, z naszego życia. To wszystko jest po prostu w jakimś celu. Popatrzcie, co się później wydarzyło. Ja, rozmawiając z tym niewidomym, zacząłem z nim po prostu normalnie rozmawiać, wiecie. Zacząłem go poznawać, wypytałem go o jego zainteresowania, pasję, on się przede mną otworzył. A kiedy dojechaliśmy już na przystanek, a mieliśmy wysiąść, ja zapomniałem, że on jest niewidomy. Chciałem mu podać rękę i tak trzymam tą <laughs> rękę tak naprawdę i myślę, dlaczego mi jej nie podaje. I wyobraźcie sobie, że musiałem go szturchnąć, bo mówię, przepraszam, zapomniałem, że ty nie widzisz. I on mi tą rękę podał. Ja po prostu zrozumiałem, że nieważne, czy ktoś widzi, nie słyszy. Jeśli patrzymy na kogoś tak naprawdę jak na człowieka, to nieważne, czy jaką on ma wadę, nieważne, jaki ma uraz, nieważne, czy jest inny od nas. Po prostu w ten sposób pokazujemy, że traktujemy ich równo. I nieważne tak naprawdę, czy ktoś widzi, nie słyszy. Jeśli mamy otwarte serce i nim się kierujemy, to będziemy po prostu patrzeć z miłością. Więc nic nas nie różni. I to właśnie było piękne.